No i dobra, przed nami następne miasto. Jedziemy teraz z Denali do Fairbanks. Mamy do przejechania dwieście kilometrów, nie dwieście mil, tylko dwieście kilometrów. I zobaczymy, co się dzieje w Fairbanks. Stamtąd już też będziemy wracać do Vancouver. Dobra ludziska, jesteśmy już na miejscu w Fairbanks, dojechaliśmy szczęśliwie. Jesteśmy już w trzecim hotelu, który nazywa się tak. Ogólnie jest zachmurzone niebo. Mieliśmy nadzieję, że zobaczymy aurorę, bo do dwudziestego pierwszego kwietnia tutaj w Fairbanks można oglądać piękne aurorę. Także nie wiemy, dzisiaj nic z tego chyba nie będzie. Wejdę do środka, pokażę wam pokój. Tu jest wejście do hotelu. Zaraz wam pokażę, o co chodzi z aurorą. Można podziwiać takie piękne aurory. Tu są piękne fotografie, które można kupić. Także mieliśmy nadzieję, że zobaczymy tą aurorę, ale może jutro, po dzisiejszej nocy niebo jest za bardzo zachmurzone. Więc taki obraz ogólnie z aurorą. To jest fotografia, nie obraz. Kosztuje dwa tysiące dolarów. I nazwisko typa, który to zrobił, to jest Kurdziołek, Sean Kurdziołek. Trochę brzmi jak polskie albo ukraińskie. Tam jest też mapa. Pokażę wam, gdzie byliśmy.
Więc tak. My byliśmy tutaj w Anchorage. Byliśmy w Whittier, tak jak widzieliście, to jest tutaj. Byliśmy w Seward, tak jak widzieliście tutaj. A teraz przejechaliśmy tutaj całą tą trasą do parku Denali, który jest tu i jeszcze na północ do Fairbanks, który jest tutaj. Pójdę teraz wam pokażę pokoje. Dobra, pokażę wam pokój. Tak wygląda na wejściu, tu jest sypialnia. Co, co, co syneczku, już tatuś cię bierze, już. Chodź tu. Ekspres do kawy, lodóweczka. Widoki na Fairbanks. Łóżeczko. Tutaj umywaleczka i ubikacja. Okej, ludziska, jedziemy do miasteczka, który się nazywa Biegun Północny. Z Fairbanks to jest e, jakieś dwadzieścia kilometrów. Jak sami możecie widzieć, pogoda w Fairbanks jest totalnie do dupy, pada śnieg. Niebo jest zachmurzone, także będzie lipa e, z aurory. Niestety aurory nie zobaczymy. Miasteczko, e, o którym mówię, jest przygotowane już na święta wielkanocne, także zobaczycie, jak wyglądają święta wielkanocne w miasteczku Biegun Północny i zapraszam wszystkich do oglądania. Pokażę wam teraz te całe miasteczko Biegun Północny. Za wiele tu nie ma, oprócz Wendy, Taco Bell, McDonalda, jedna stacja benzynowa, Subway i market. I to jest te całe miasteczko.
W miasteczku nic się za wiele nie dzieje. Jest tu tylko taki dom świętego Mikołaja. Wejdę do środka, wam pokażę. Naprawdę robi to niezłe wrażenie. Oddalę się, pokażę wam, jak to wygląda z daleka. A w środku wygląda to tak.
Oh, it's so funny. I uh, live in Colorado <laughs> and I know exactly where this where the distributor's from. It's so wild.
Ah,
Anyways, um, thanks so much, Bev.
you're welcome.
Have a good one.
You too. I just wanted to check with you getting here as early as you are. Well, it's an hour earlier than having to close up. Um,
I co tam, twoja przygoda już się kończy z Alaską, co? Twoja przygoda już się kończy z Alaską? Co? Tak. Zobacz, jaki bum bum ładny jest tu, widzisz? Bum bum. Widzisz? Bum bum. Nie bój się, chodź z tatą, chodź. Tak.